Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Tak jak ksiądz powiedział, mam na imię Krzysztof, z Kołobrzegu przyjechałem i chcę się podzielić właśnie świadectwem działania Pana Boga w moim życiu. Urodziłem się w rodzinie katolickiej, chrześcijańskiej. Byłem ochrzczony, ale w miarę upływu czasu oddalałem się od Pana Boga. Im byłem starszy, tym Bóg był mi mniej potrzebny. Szkoła, studia, to już było zupełnie. Życie bez Boga, pogoń za przyjemnościami. To, co mnie najbardziej nakręcało, to zawsze były pieniądze. I życie, wesołe, wesołe życie, tak? To się wiązało z alkoholem, wiązało się z używkami. Ale zawsze twierdziłem, że w moim życiu najważniejsza jest moja rodzina. Moja żona, moja córka. Zawsze były dla mnie najważniejsze, ale jak się okazało, też do czasu. Zakochałem się, wydawało mi się, że się zakochałem. I to wszystko przestało się liczyć. Rodzina, dom nie miały dla mnie żadnego znaczenia. Walczyłem, wydawało mi się, że walczyłem z tym, ale było to ode mnie silniejsze. Rozwaliłem rodzinę, wyprowadziłem się z domu, przeprowadziłem się do tej mojej nowej miłości, można powiedzieć. No, źle to brzmi. Do tej pani, która była dużo, dużo młodsza ode mnie. I wydawało mi się, że złapałem to szczęście, za którym goniłem. Złapałem w końcu, że w końcu będę szczęśliwy.
Ale jakoś <laughs> trudno było mi w tym wszystkim odnaleźć szczęście. I w tym momencie stało się coś, czego nie rozumiałem. Nagle moje myśli zaczęły zupełnie w drugą stronę biec, bo nagle zacząłem dostrzegać to, co zrobiłem. Jak się nad tym zastanawiam, co takiego się stało. Znaczy ja teraz wiem, dlaczego tak się stało, ale co było takim punktem zwrotnym, to żona, bo rozwodu nie mieliśmy, tak? Żona mnie poprosiła, żebym na weekend został w domu, żebym zamieszkał w domu z powrotem, tak? Bo musiała wyjechać, a nie chciała, żebym się zaopiekował córką, nie chciała, żeby córka gdzieś musiała się wyprowadzać z domu. I właśnie wieczorem zajrzałem do szuflady, nigdy tego nie robiłem, ale zajrzałem do szuflady przy łóżku żony i znalazłem na samym wierzchu modlitwę do świętej Rity. I patrzę, tak? Modlitwa w sprawach trudnych, niemożliwych, chyba tak to się nazywało. I dla mnie to był szok, bo zdałem sobie sprawę, że najprawdopodobniej żona się za mnie modli, tak? I o tą całą sytuację, żeby to się zmieniło. Niby nic dalej się nie... No, był to dla mnie szok, ale nie potrafiłem tego zrozumieć. Ale chyba po dwóch tygodniach od tego dnia, też nie potrafię powiedzieć dlaczego, nagle powiedziałem Magdzie, bo tak miała na imię ta dziewczyna, powiedziałem, wiesz co, ja idę do żony, spytać się żony, czy możemy spróbować jeszcze raz odbudować nasze małżeństwo. Magda się ze mnie śmiała, powiedziała, idź pewnie, <laughs> jak najbardziej. Ona wiedziała po prostu, jaką ma władzę nade mną, jak mną manipulowała. Wiedziała, że to jest niemożliwe, żebym ją zostawił, wrócił do żony. Ale co dziwne w tym wszystkim żona powiedziała, możemy spróbować, postawiła swoje warunki, możemy spróbować. Bo wiadomo, pierwszy warunek, żebym się wyprowadził, zamieszkał sam. No i żebyśmy się zaczęli spotykać i próbowali uporządkować te swoje sprawy.
Dla mnie zaczął się najtrudniejszy czas w tym wszystkim, dlatego że nie mogłem się pozbierać. A tak jak mówiłem, alkohol w moim życiu, ja wszystkie na okrągło piłem, cały czas piłem. Wszystkie swoje sprawy załatwiałem alkoholem. Wtedy to już było naprawdę tego alkoholu bardzo dużo. I w pewnym momencie też chyba gdzieś po niecałym miesiącu żona mi powiedziała, jak już tak próbowaliśmy, żona mi powiedziała, może byś poszedł do spowiedzi, nie? Ja mówię, no dlaczego nie? Ja byłem zdecydowany, znaczy zdecydowany. Chciałem zrobić wszystko, o co żona mnie poprosi, żebyśmy tylko dali radę. No więc jeżeli mam iść do spowiedzi, no to mówię, dobrze, pójdę do spowiedzi. No tylko mówię, no weź mi jakoś, spróbuj jakoś załatwić, żebym nie musiał klęczeć przy tym konfesjonale, bo jak ja nie byłem 40 lat u spowiedzi, czy tam 35, no to jak ja to tak pójdę, zablokuję konfesjonał jakiś. No żona mówi, dobrze, dobrze. Załatwiła faktycznie, załatwiła księdza. Poszedłem do spowiedzi i słuchajcie, nic spektakularnego się nie stało. Naprawdę, no, wyspowiadałem się. Fakt, że to trochę trwało, już w pewnym momencie ksiądz mówi, dobrze, dobrze, jeszcze coś może, bo już tak już opowiadam i opowiadam, no bo to była naprawdę spowiedź z całego życia. Mówi, coś jeszcze może ważnego, czy ten, nie, no to mówi, dobrze. Oczywiście pierwszy raz w życiu się popłakałem, łzy popłynęły. I największym szokiem było dla mnie, jak ja tak przez tą godzinę gadałem, a ksiądz mówi, no już wszystko, no jeszcze coś, a nie, dobra, to już może nie to aż takie ważne, nie, to wszystko, no wszystko. I szokiem było dla mnie, że ksiądz tak jednym tym mówi, to ja ci udzielam rozgrzeszenia, tak, no ja tyle gadałem, a tu jeden taki gest i już nie mogłem tego zrozumieć, ale tak to się stało. Mówię, no nie, nic spektakularnego nie stało się na tej spowiedzi, ale otworzyłem jakąś furtkę dla Pana Boga i to wystarczyło.
Tylko właśnie w tym wszystkim właśnie jeszcze był alkohol. Nie potrafiłem bez niego żyć, nie potrafiłem normalnie funkcjonować bez alkoholu. No, piłem ponad 30 lat, codziennie. I w pewnym momencie, gdzieś na początku listopada już też tak to te moje ciągi były coraz dłuższe. I też już mi żona powiedziała na początku listopada, że no niestety, ale no nic, nie da się nic zrobić, jeżeli będę pił. I Pan Bóg mnie uzdrowił z alkoholu. Ja nie piję od w listopadzie teraz będzie 10 lat. Nie byłem na żadnej terapii. Jedynie, żeby bo żona nie chciała uwierzyć w to, że ja nie będę pił. Jak jej powiedziałem, że już słuchaj kochanie, ja od dzisiaj nie piję, nie chciała mi uwierzyć. Więc żeby wykonać jakiś gest w stosunku do niej, to poszedłem sobie, zrobiłem wszywkę. Ta wszywka mi wypłynęła po tygodniu, nie przyjęła się w ogóle, ale to mi nic nie przeszkadzało. Od tego czasu nie ruszyłem alkoholu i nie mam najmniejszego problemu z alkoholem. Nie mam najmniejszego problemu, dla mnie tak jakby alkohol nie istniał. Pan Bóg mnie uleczył z alkoholizmu. I podobnie było z naszym małżeństwem. Krok po kroku Pan Bóg nas prowadził do tego, byśmy swoje życie poskładali, byśmy na nowo, na nowo poukładali nasze własne relacje. I mogę to teraz powiedzieć, mojej żony tu nie ma, ale <laughs> mogę to powiedzieć i ona chyba też by to potwierdziła, chyba, że w naszym małżeństwie nigdy nie było tak dobrze, jak jest teraz. Podobnie jest z moją pracą, z moim życiem osobistym. Ja tak jak mówiłem, całe życie goniłem, goniłem, goniłem. Nie wyobrażałem sobie siedzenia na miejscu. Ja handlowałem, sprzedawałem, kupowałem, jeździłem, przemycałem. Całe życie na haju, jakieś emocje. A w tej chwili Moje życie jest tak nudne, że to jest aż niewyobrażalne, naprawdę. To jest praca, dom i wspólnota. Są trzy rzeczy. Ja nic nie robię. Ja nic nie robię. Nie piję, nie palę. Przyjaciół mam <laughs> naprawdę wielu, ale to też są nudni ludzie. My nic, jak się spotkamy, to pośpiewamy, ręce podniesiemy, <laughs> porozmawiamy o Panu Bogu. Prowadzę życie, przed którym uciekałem. Życie, które mnie dopadło, praca, która mnie dopadła, którą też dzięki temu wszystkiemu, ja z wykształcenia jestem księgowym. I mówię, przez 30 lat robiłem wszystko, nie wyobrażałem sobie tego, że mogę pracować jako księgowy, tak? Żona miała biuro rachunkowe, ja dużym łukiem omijałem to biuro rachunkowe. Jak już nie miałem żadnego wyjścia, nie miałem już, no to z musu zostałem księgowym, tak? Bo już nie miałem co robić, bo zostałem księgowym i mówię, dziękuję Panu Bogu właśnie za to, że to się wszystko tak poukładało. Jeszcze tylko może powiem jedną rzecz, bo to też właśnie ważne, wydaje mi się. Za mnie wtedy, kiedy byłem w tym najgłębszym dołku, zaczęła się modlić wspólnota Odnowy w Duchu Świętym z Warszawy. Tam była ciotka, o której tak żeśmy jak rozmawialiśmy, to co ona robi? A już zdewociała, gdzieś jakąś ma grupę, tam coś, tam się modli cały czas. Ta wspólnota się za mnie modliła. I zaczęła się modlić, kiedy już prowadziłem to podwójne życie, kiedy moja żona zadzwoniła do cioci, powiedziała, że ja się wyprowadziłem z domu. To ciocia chwilowy taki kryzys przeżyła. Mówi, tak się modliliśmy za niego, a tu nic to nie dało. Mówi nie. Ale po chwili mówi nie, to musimy się więcej modlić. <laughs> I ta modlitwa mnie uratowała. I też właśnie takie zdarzenie, Boże Narodzenie, zadzwoniłem do cioci z życzeniami, a takie standardowe życzenia. I ciocia powiedziała coś, co mnie aż po prostu, aż podskoczyłem, bo mówi, wiesz co, ja dziękuję Panu Bogu za to wszystko, co się wydarzyło.
Ja mówię, wiesz, ciociu, przepraszam cię bardzo, ja już tak do kościoła chodzę, ale mówię, tego to ja na pewno nie zrozumiem, że można dziękować Panu Bogu za to, że tyle ludzi skrzywdziłem, tyle osób przeze mnie cierpiało, że tyle zła się wydarzyło. Mówię, ja tego na pewno w życiu nie będę dziękował Panu Bogu za to, co się stało. Ale tak mi się tylko wydawało. <laughs> W tej chwili naprawdę dziękuję Panu Bogu za każdy dzień mojego życia, za to wszystko, za tych ludzi, których postawił na mojej drodze, za to nawet, że jak wspominałem, że pierwszy raz się popłakałem, bo ja całe życie nie płakałem. Pierwszy raz się popłakałem w czasie spowiedzi. I tam na tej spowiedzi otrzymałem jeden dar, którego no nie bardzo, który nie bardzo lubię, to dar łez. Jak opowiadam o Panu Bogu, to łzy mi same lecą, tak jak w tej chwili na przykład, nie? Jak opowiadam o tym, co Pan Bóg w moim życiu, o tym, jak Pan Bóg jest dobry, jak wielki, to lecą mi łzy. Amen.